Dzień dobry, drużyno! Szeryf Hitch melduje się na posterunku. Spocznijcie, zastępcy. To, co byście powiedzieli, żebyśmy sobie dziś poszeryfili, moi mili, hej, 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 hej!
Uff. Czyżbyś próbował rymować?
O, hej, Zipp! Ta, podobało się?
Nie za bardzo.
Spoksik. Takie tam sobie nuty. Nie wyszło. Dzięki za feedback. <clears throat> Co mogę dla ciebie zrobić?
Wpadłam tu, ponieważ... No ten... Czy nie zauważyłeś czegoś dziwnego ostatnio?
Dziwnego? W jakim sensie?
No, stałam sobie dzisiaj na balkonie, kiedy... E, wiesz co, to pewnie nic takiego. Nie ma sprawy.
Czekaj, wiem chyba, co jest grane.
Serio?
Tak. Mhm. Ty się nudzisz. Ale nie wstydź się tego, kumpelo. Porobimy coś razem. Już wiem. Zamówmy frytki z trzech różnych knajp i zdecydujmy, które są najlepsze. <gasps> Albo ułóżmy puzzle. Telefon? <clears throat> Biuro szeryfa? Mhm, mhm. Rozumiem. Serio? A to dziwne. Gdzie? Na plaży? Zaraz tam będę. Dobra, mamy na plaży kod osiem osiemnaście. Superancko, wybierzesz się tam ze mną, Zipp? I pewnie mówię sam do siebie. Hmm, wygląda normalnie.
Co to niby znaczy, że coś dziwnego się stało? Zrobiłaś to specjalnie.
Wcale, że nie!
Widziałem, jak używałaś magii, żeby upuścić parasolkę na mój zamek z piasku.
Ale nie chciałam tego, uwierz mi! Leciałam z nią i moja magia nagle zgasła.
Jakoś ci nie wierzę.
Po co miałabym kłamać?
<clears throat> Czy zaszedł tu jakiś incydent, dzieciaczki?
Szeryfie, przysięgam, że nie chciałam nic zniszczyć. Moja magia...
Ten zamek mi zajął cały dzień.
A! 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 Czwartek, południe, plaża. Druga afera z magią. Problem z lewitacją. Jednorożec upuścił parasol. Wzburzone kucyki. Bardzo to dziwne. Wszczynam dochodzenie.
Okej. Opowiedzcie, co się stało. Pojedynczo.
Ona próbowała zniszczyć mój zamek z piasku.
Nieprawda! Moja magia nie działała!
Dobrze, dobrze. Uspokójcie się, kucyki, proszę.
Magia powinna być zakazana na plaży.
Czy magia jest zakazana na plaży, szeryfie Hitch?
O, ee, ona jest... Nie jest zakazana. Wiecie co? Tak, w sumie może lepiej wrócę na komisariat sprawdzić przepisy na ten temat. Tak, a wy się dogadajcie. Będziemy w kontakcie. Ha. Ty nie jesteś stąd, prawda? Nigdy nie widziałem takiego jajka. A wy? Czym na Equestrię możesz być?
Zajmę się tobą, maleństwo.
Zrobiłaś to specjalnie!
Po co w ogóle miałabym coś takiego robić?
No i ślicznie. Masz tu ciepełko i spokój. Będę cię tu strzegł, dopóki nie dowiemy się, czyje ty jesteś, okej?
Szeryfie Hitch?
Okay? <laughs>
Do kogo przed chwilą mówiłeś?
E, do nikogo. Absolutnie do nikogo. Jak mogę ci pomóc, Posy?
Kłusowałam sobie po ulicy i nagle moje kopyta przykleiły się do chodnika. Próbowałam się ruszyć, ale nie mogłam. Przez naprawdę długi czas. Myślę, że ktoś robi sobie ze mnie żarty. Pewnie któryś z tych jednorożców. Chciałabym złożyć skargę.
Jasne. Skrzynka na skargi jest na ścianie.
Ale ja bym wolała, żebyś osobiście ją przyjął.
Rozumiem, ale śpieszę się na ważne spotkanie w latarni. Obowiązki! Popilnuj tego jajka, dobrze, zastępco? <laughs>
Na ulicy Głównej wszystko wygląda normalnie. Hmm. Z wyjątkiem tego.
No, trzymaj, maluchu. Przyniosłem piasek, żeby było ci wygodnie. Fajniusio jest teraz? Różowiutko i cieplutko. Kto chce usłyszeć bajeczkę?
Ja bym chciała.
A, Zipp! Wow! Umiesz ty się skradać! Co tutaj robisz?
Miałam intuicję, kierowałam się nią i bardzo słusznie. Ty jednak coś ukrywasz.
Hej!
Uuu, <laughs> haha! To co to takiego?
Nie mam pojęcia. Znalazłem je na plaży i postanowiłem mu pomóc. Zwyczajnie...
Miałeś intuicję i kierowałeś się nią?
Tak. Hej, e, czy to może zostać między nami?
Pewka, buzia na kłódkę.
Co?
To będzie w końcu ta bajeczka, czy jak? <gasps> O nie.